Kiedyś byłem prawakiem, prawakiem, prawakiem. Ojejku.
Założenie feminizmu było proste. Zrównać poziomem kobiety z mężczyznami, ich możliwości, standardy i prawa. Było to oczywiście o wiele trudniejsze w praktyce, bo wiele osób nie chciało dopuścić do takich zmian. Jednak żyjemy dziś w kraju, w którym kobiety i mężczyźni żyją raczej na zbliżonym poziomie i mogą w razie doznania niesprawiedliwości być wysłuchani i stanąć w walce o swoje. Dzisiaj jednak dochodzi w tym zakresie do pewnych skrajności, z którymi wiele osób się zwyczajnie nie zgadza. Niestety dzisiejsze feministki czy osoby z grona L G B T bardzo często skłaniają się ku skrajnościom i robieniu wokół siebie nadmiernego zamieszania. Dlatego właśnie dzisiaj porozmawiamy o przykładach tego, jak ideologia wykroczyła poza standardy powszechnej akceptacji. Dochodziło do krzyków, aktów agresji czy zmieniania płci w celu trafienia do innego zakładu karnego. Albo przynajmniej mamy powody, by przypuszczać, że było to celowe. Wpadnijcie też zobaczyć jeden z naszych poprzednich filmów o historii i małżeństwie Donalda Tuska oraz zdradzie jego żony i jej genezie. Link do niego macie w opisie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Gotowi? No to bez dłuższego przynudzania, zaczynamy. Feministyczne protesty trwają nieprzerwanie od bardzo dawna. Z pewnością są jeszcze powody, by o prawa kobiet dalej walczyć. Dalej w niektórych krajach miejsce ma pewna różnica, chociażby między możliwościami zarobkowymi w zależności od płci, w świadomości społecznej czy ilości praw i perspektyw. Różnica ta nie jest dzisiaj jednak tak straszna jak kilkadziesiąt, a już tym bardziej kilkaset lat temu. Zwłaszcza w Polsce. Kobiety na świecie mają średnio z siedemdziesiąt siedem procent praw przysługujących mężczyznom. Nierówność więc wciąż w pewnych środowiskach jest dostrzegalna. Jednak wygląda na to, że zmierzamy w dobrym kierunku. W dwudziestym drugim roku odnotowano jedynie trzydzieści cztery reformy prawne związane z płcią, co jest najniższą liczbą od dwa tysiące pierwszego roku. Tak więc bunt dalej trwa. O ile założenie często jest trafne, to przekaz niekoniecznie. Na czym innym miałoby to właściwie bazować, niż na zwróceniu na siebie uwagi w inny sposób niż ośmieszanie swojej osoby, całej grupy społecznej, którą są kobiety i feministki, które w racjonalny sposób się z nimi utożsamiają, w ten tradycyjny, zdrowy i bez przeprowadzania dziwnych ekscesów na ulicach. Wygląda to raczej jak zoo niż protest dojrzałych kobiet walczących o swoje prawa. Tak czy inaczej chyba nieskutecznie, bo oglądając takie występy sami możemy mieć ochotę pokrzyczeć, ale raczej z ubolewania, że taki obraz przyszło nam oglądać. W tym punkcie przedstawię wam postać, wobec której sama nie wiem, jak mam się zwracać. Jest ona niebinarna. Używa więc zaimków, które nie określają płci.
Osoba ta trafiła czy trafiło do więzienia i jak mówi, wybaczcie, ale po prostu wam zacytuję, jestem dumny, że byłam w więzieniu. Powiedziało dla dziennika Replika o swoim doświadczeniu z aresztowaniem i pobycie w więzieniu. Wydarzenia te miały związek z antypolicyjnym protestem, który odbył się pod Muzeum Narodowym w Krakowie w dwudziestym pierwszym roku, po śmierci trzydziestoczteroletniego geja w Lubinie. Ali Kopacz zostało aresztowano, ponieważ policja uznała ich za organizatora protestu. Na komendzie dowiedziało się, że ma do odbycia piętnastodniowy wyrok pozbawienia wolności zamiast prac społecznych z powodu braku stawiennictwa na wcześniejsze rozprawy. Ali nie otrzymało wcześniejszych zawiadomień o procesie z powodu problemów z dostępem do skrzynki pocztowej. Wybaczcie mi tę walkę z końcówkami i zaimkami, ale naprawdę się staram zmieścić w warunkach poprawności politycznej, jak na poprawnego reportera YouTube'owego przystało. Tak czy inaczej, jednym z ciekawszych cytatów tej osoby jest to, że okres nie ma płci. Rozumiem, że w jej przypadku w sensie osoby niebinarnej nie ma znaczenia, bo wydaje mi się, że gdyby przypadkowemu mężczyźnie zdarzyła się taka podejrzana sytuacja, powinien jednak udać się do lekarza i nie kierować się tymi śmiałymi słowami. Ta moja poprawność dzisiejsza nie jest przypadkowa. Chociażby dlatego, że mogłabym za jej nieprzestrzeganie zostać skrytykowana i ktoś mógłby mi tutaj zarzucić brak zrozumienia. Poprawność zdaje się być bardzo względna, bo na przykład słyszę więcej absurdów niż konkretów w takich dyskusjach jak ta.
Czasami jakiś feminatyw mi wejdzie, a czasami mhm. jednak nie. I na przykład kiedy miałam live z Kamilą Kalińczak, to powiedziałam, że czekamy na mojego gościa.
Mhm. Mhm.
I zaraz dostałam komentarz.
Mhm.
I miałabym taki apel, żebyśmy też nie atakowali, nie szukali takich momentów, żeby wsadzić sobie tę szpilkę, a nie jesteś wystarczającą feministką, bo powiedziałaś gość na Kamilę. Nie chcę tego.
Tak, bo jeżeli to jest wątpliwość jakaś, ktoś może się zdziwić, a dlaczego tutaj wybrałaś taką formę, bo mnie na przykład to interesuje w tym kontekście.
No. Mhm.
To w porządku, rozmawiajmy. Natomiast rozliczanie się jest formą przemocy. Jakim prawem ktokolwiek ma rozliczać mnie z mojego języka? No nie, no są sytuacje, powiedzmy, jestem na uniwersytecie, prowadzę zajęcia z kultury języka polskiego, to wtedy mam prawo poprawiać takie osoby. Ale na przykład teraz w naszej rozmowie, dlaczego ty miałabyś mnie poprawiać, a ja ciebie? To jest antykomunikacyjne, ja bym sobie wstał i wyszedł. Albo zakończę tę rozmowę.
Ja też bym powiedziała, wiesz co, Mateusz, daj sobie spokój, bo, <laughs> bo chamstwa takiego nie zniesę.
Tak, znaczy, no.
Można się trochę pogubić. Już zostawiając temat tego obowiązku wypowiadania się według wielu osób w nie do końca poprawny z polszczyzną sposób, a za przekonania, zauważcie również, że gość rozmowy określił upomnienie czyjejś wymowy jako jakiegoś rodzaju agresję czy przemoc słowną. Wyobrażacie sobie, że za poprawienie kogoś, kto mówi wziąć zamiast wziąć, można by go nazwać agresorem? Jak tak dalej pójdzie, to za upomnienie dziecka, że mówi się poszedłem, a nie poszłem, będą nam zakładać niebieskie karty. A co jeżeli osoba niebinarna poprawi naszą wymowę i narzuci używanie innych zaimków? Czy jest to agresja?
Chcąc nie chcąc, niedługo może się okazać, że te zmiany sugerowane przez lewicowe ideologie przesiąkną nie tylko do kultury, ale również do prawa. Są oczywiście przypadki, w których zmiany te były jak najbardziej trafne. Od nadania głosu kobietom w czasach, gdy feminizm dopiero raczkował, po dzień dzisiejszy. W dwa tysiące osiemnastym roku Arabia Saudyjska zniosła zakaz prowadzenia samochodów przez kobiety, będąc ostatnim krajem na świecie z takim ograniczeniem. Także jak widać, zmiany te w pewnych miejscach na świecie, które nie doganiają jeszcze ogólnopanującego światowego stanu rzeczy, mogą wiele zmienić i rzeczywiście poprawić stan życia wielu kobiet. Inne, często mocno kontrowersyjne i dużo bardziej daleko idące zmiany mają natomiast miejsce u nas. Dość skrajna sytuacja miała miejsce jakiś czas temu w jednym z krajów europejskich, bo gdzie indziej mogłoby do czegoś takiego dojść. Rząd Szkocji przedstawił kontrowersyjne propozycje zakazu terapii konwersyjnej, które wywołały sprzeciw i krytykę. Terapia konwersyjna jest definiowana jako praktyki mające na celu zmianę lub stłumienie orientacji lub tożsamości płciowej osoby. Propozycje te mogą prowadzić do sytuacji, w których rodzice nie zgadzający się na zmianę płci swoich dzieci mogliby być karani wyrokiem nawet siedmiu lat więzienia. Chyba nie muszę wam mówić o tym, jak czuli się z tym obywatele kraju i rodzice. Kontrowersje wzbudza tutaj chociażby potencjalne ograniczenie wolności słowa, swobód religijnych i praw rodzicielskich. Niektóre grupy, takie jak szkocki Kościół katolicki i chrześcijańskie organizacje charytatywne, wyrażają, delikatnie mówiąc, obawy, że propozycje mogą prowadzić do subiektywnego kontrolowania wypowiedzi na temat orientacji. Organizacja L G B T Alliance również wyraża zastrzeżenia, twierdząc, że nowe przepisy mogą ograniczać reakcję na kwestionowanie przez dzieci swojej płci. Dla świadomości dodam, że jeszcze w dwudziestym drugim roku w Szkocji przyjęto ustawę o zmianie płci na podstawie własnej deklaracji. Może się to nawet nie wydawać takie straszne, w końcu jeżeli ktoś będzie chciał zmienić płeć, to i tak legalnie to zrobi, ale dochodziło przez to do różnych i bardzo skrajnych sytuacji. Na przykład taka Brytyjka, która odbywa karę pozbawienia wolności w zakładzie karnym dla kobiet, twierdzi, że była molestowana przez współwięźniarkę transpłciową, która identyfikuje się jako kobieta. Ta osoba transpłciowa odbywa karę za, wiecie co, na innej kobiecie. Domniemana ofiara molestowania złożyła pozew do sądu, domagając się zmian w brytyjskim prawie, aby lepiej chronić kobiety przed osobami transpłciowymi skazanymi za przestępstwa wiecie jakie. Na koniec wróćmy jeszcze na chwilę do Polski, a precyzyjniej to do polskiej manifestacji, która miała miejsce w stolicy. Z zasady podobne strajki powinny mieć charakter równościowy. Polegać powinny na szerzeniu równouprawnienia i szacunku do drugiej osoby, niezależnie od płci, tożsamości, wiary czy poglądów. Bo o takich założeniach mówią sami protestujący. Przynajmniej tak powinno wyglądać to w założeniu, bo sami chyba już dobrze wiecie, jak to jest w rzeczywistości. Równouprawnienie jest i wszyscy się tolerują, dopóki nie spotkają się skrajne ideologie, kiedy na przykład lewica spotyka się z prawicą.
Ja jestem jednorożcem na przykład. Ja czuję się. Nie, jednorożcem. Ja się czuję jednorożcem. Kiedyś byłem prawakiem, ale... Ojejku. Ale czy to nie, czy to nie, czy to nie jest jakieś złamanie
A w tym samym czasie trzymała tabliczkę nakłaniającą do szerzenia miłości i szacunku. Był to raczej pewien rodzaj prowokacyjnego żartu, niżeli faktyczna próba obrazy. Nie zapominajmy jednak, że na świecie są miejsca, gdzie do najgorszych niesprawiedliwości na tle płciowym dalej dochodzi. Prawa kobiet w Afganistanie były ograniczane przez lata, zwłaszcza pod rządami talibów, którzy wprowadzili surowe restrykcje: zakaz pracy, edukacji, wychodzenia z domu bez męskiego opiekuna oraz dostępu do rozrywek. Podczas prezydentury Hamid Karzaj pod naciskiem konserwatywnych środowisk podpisał w dwa tysiące dziewiątym roku nawet oburzające prawo legalizujące dokonywanie sami wiecie czego w małżeństwie przez mężów na swoich żonach. Wycofał się z tego dopiero pod naciskiem opinii światowej. Tak więc niesprawiedliwość można zwalczać. Pytanie tylko, czy nasz wzrok skierowany jest w odpowiednim kierunku. Dajcie znać w komentarzach, czy uważacie, że jest jeszcze co zmieniać. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!